Wymownie kropka p l. Dobrze powiedziane. Aleksander Fredro. Zemsta. Scena szósta. Papkin. Klara z drzwi prawych. Papkin. O mych myśli, ty bogini, o ty jedna litościwa, pasmo życia jad przerywa, ale serce jakby w skrzyni, miłość k tobie zawsze kryje. Klara. Cóż się stało? Papkin. Już nie żyję. Byłbym przywiózł krokodyla, byłbym zyskał twoją rękę, lecz ostatnia przyszła chwila, dziś rycerską kończę mękę. Klara. Na stronie. Stracił zmysły do ostatka. Papkin. Ten testament wręczę tobie. Racz posłuchać, jakby matka, i zapłakać na mym grobie. Czyta, łzy często ocierając. Ja, Józef Papkin, syn mego ojca Jana Papkina. Czule. Jana, Jana, Jan mu było. Czyta. Będąc zupełnie zdrów na ciele i umyśle, ale nie mogąc wiedzieć, kiedy umrę. Oczywiście, bo jestem otruty przez rejenta Milczka w lampce wina. W lampce wina. I robię ten testament, czyli ostatnie rozporządzenie mojego ruchomego i nieruchomego majątku. Nieruchomym rozporządzać nie mogę, bo żadnego nie mam. Nie mogę. Ruchomości zaś rozdaję. Tej, którą zawsze kochał, czcił, szanował i ubóstwiał, jaśnie wielmożnej Klarze Raptusiewiczównie, starościance zakroczymskiej, daruję angielską gitarę i rzadką kolekcję motyli, będącą teraz w zastawie. Artemizę. Cześnikowi dać ją chciałem, ale teraz przemazałem. Artemizę dostanie najdzielniejszy rycerz w Europie, pod warunkiem, aby pomnik postawił na mym grobie. Zresztą ruchomości chcę być pochowany. Ociera łzy. Jaśnie wielmożnego cześnika zaś i jaśnie wielmożną starościankę jako egzekutorów testamentu suplikuję, aby wszystkie moje długi, jak się tylko pokażą, nie płacili, gdyż chcę przez to braciom moim różnego stanu i wyznania zostawić po sobie pamiątkę. Józef Papkin. Józef Papkin incognito. Na tytuły miejsca nie ma. Weź więc i co tu wyryto, niech twa pamięć wiecznie trzyma.
Scena siódma. Papkin, Klara, Wacław z drzwi lewych. Wacław. Klaro, Klaro, co się dzieje? Los nas ściga nazbyt srogo, wszystkie drogie nam nadzieje w jednej chwili przepaść mogą. Klara. Mów ostrożnie. Wacław, spojrzawszy na Papkina. Zapłacony. Podstolina w naszym domu, bo plan ojca niewzruszony ją zaślubić mnie przymusza. Klara. Przebóg. Wacław. A ta podła dusza, bez litości i bez sromu, nie zważając me wyznania, jego woli ucho skłania. Klara. Ach, Wacławie, nie mam władzy mówić, radzić w tej potrzebie, bo truchleję tu o ciebie. Ach, ty nie znasz mego stryja, w porywczości nie ma granic. Wacław. Nie lękaj się nadaremnie. Komisarza wszak zna we mnie. Papkin. Obojętnie. O, komisarz teraz na nic. Wacław. Więc zdradziłeś. Papkin. Powiedziałem. Wacław. A niegodny. Klara, wstrzymując go. No mój drogi, nie powiększaj mojej trwogi. Wacław. Niech przynajmniej go ukażę. Klara. Śmierć zadajesz twojej Klarze. Papkin. Kto już w grobie jedną nogą, na tem groźby nic nie mogą. Wacław. Co on mówi? Klara. Próżna zwada. Usiądź, usiądź, nie trać chwili. Papkin. O, i moja taka rada, bo się właśnie cześnik sili zwabić cię tu w swoje szpony, poczt hajduków rozstawiony, chwyci, zwiąże cię w potrzebie. Klara. Jeszczeż mało to dla ciebie. Wacław. Lecz jak będzie? Klara. W trwodze. Dziś napiszę. Wacław. Dziś wieczorem. Klara. Hałas słyszę. Wacław. To, com mówił. Klara. Prosząc. Potem, potem. Wacław. Idąc ku drzwiom lewym. Idę teraz, lecz z powrotem.
Scena ósma. Klara, Papkin, Wacław, Cześnik, Dyndalski. Hajduki z różnych stron. Cześnik. Zastępując w drzwiach lewych. Hola, hola, mocium panie. Objechałem jak bartnika. Wacław. I cóż złego mi się stanie? Widzę dużo przeciwnika, lecz nie myślcie, że się boję. Do Cześnika. Jeśliś zbójca, masz mię, stoję. Ale jeśliś człowiek prawy, jaką taką daj szablinę, w Bogu wiara, że nie zginę. Cześnik. Lubię, chłopcze, żeś mi żwawy, lecz nie o tym teraz mowa. Daj więc baczność na me słowa. Rejent wykradł narzeczonę i chce tobie dać za żonę. Miałby tryumf w tym sposobie, lecz ja umiem radzić sobie. Lub do turmy pójdziesz na dno, gdzie, że siedzisz ciężko zgadną, albo rękę oddasz Klarze. A jeżeli starościanka pójść nie zechce do ołtarza, jest tu druga jej bratanka, tej za ciebie pójść rozkaże. Tobie żona jakby nimfa, pod stolinie grochowianka. Rejentowi tęga fimfa, a mnie zemsta doskonała. Tak się skończy sprawa cała. Milczenie. Wacław. Ale... Cześnik. Tutaj nie ma ale. Wacław. Zaraz. Cześnik. Zaraz albo wcale. Wacław. Do Klary. Mamyż wierzyć? Klara. Ha, to wierzmy. Do Cześnika. Ślub brać dziś? Cześnik. Dziś. Klara obraca się ku Wacławowi jakby o odpowiedź. Wacław. Ha, więc bierzmy. Cześnik. Zatem rękę daj dziewicy. Nie od tego widzę ona. Pleban czeka już w kaplicy. Dalej, żwawo. Na stronie. Rejent skona. Odchodzą do kaplicy. Papkin. Testament w ręku. O fortuno, tygrysico, i trucizna, i wesele. To za wiele, to za wiele. Odchodzą do kaplicy. Scena dziewiąta. Dyndalski. Zbierając kawałki swojego pisma.
Jak co sobie ubrda w głowie, to i klinem nie wybije. Żebym pisał, co się zowie, jak już długo z Bogiem żyję, tegom jeszcze nie powiedział. Grzechem prezumpcja taka, ale jednak radbym wiedział, czemu dzisiaj zszedł na żaka. Co on sobie, tylko proszę, mógł do tego B upatrzyć? Co nie staje tej literze? Czy brak w kształcie, czy brak w mierze? Ot krzyż pański, a ja znoszę. Siada i składa kawałki. Scena dziesiąta. Dyndalski. Rejent. Rejent wchodzi, oglądając się na wszystkie strony. Rejent. Kładąc rękę na ramieniu Dyndalskiego, który go nie widział. Dobry wieczór, panie bracie. Cóż to, dżumę w zamku macie? Żywej duszy nie ma komu. Odpowiedzieć pan czy w domu? Dyndalski. Jest, do usług. Rejent. Rzecz ciekawa. Cześnik wyzwał mnie na rękę, acz nie moja to zabawa, rzekłem jednak wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. I wyszedłem i czekałem, tak czekałem nadaremnie, może wróżył zbyt zuchwale, że mu rejent nie dotrzyma? Ale rejent był na dziale, słucha tylko jeszcze nima. Dyndalski. Ej, łaskawy mój rejencie, nie wyzywaj go na cięcie, bo jak machnie po pętlicach, zdywiduje, jak Bóg Bogiem. Głosy w kaplicy. Wiwat, wiwat państwo młodzi! Rejent. Któż wesele tu obchodzi? Dyndalski. Rejentowicz. Rejent. Jak oparzony. Być nie może? Cześnik. Za sceną. Hej, Dyndalski, tam do czarta! Okulbaczyć mi dzianeta! Wychodząc. Już kaducznie przeszła czwarta. Scena jedenasta. Rejent. Cześnik. Cześnik przyszedłszy naprzód sceny, spostrzega rejenta. Staje jak wryty. Rejent kłania się nisko. Czas milczenia. Oko w oko patrzą. Cześnik chwyta za szablę. To samo i rejent. Czas jakiś zastanowienia. Cześnik zdaje się walczyć ze sobą. Dyndalski wybiega do kaplicy.
Cześnik. Na stronie. Nie wódź mnie na pokuszenie, ojców moich, wielki Boże. Wszak gdy wstąpił w progi moje, włos mu z głowy spaść nie może. Odpasuje i rzuca karabelę na stół. Rejent zawiesza czapkę na rękojeści swojej szabli. Czego żądasz? Rejent. Mego syna. Cześnik. Haha, rozkosz mi jedyna. Będziesz zadość miał z mej strony, ale z żoną czy bez żony? Rejent. Wstrzymując się. To za wiele. Cześnik. Co za wiele? Tyś mi ukradł moją wdowę, by ją zmienić na synowę, jam zatrzymał twego syna, aby mu sprawić tu wesele. Masz więc byka za indyka. Scena dwunasta. Ciż sami. Klara, Wacław, Papkin, Dyndalski, dworzanie, kobiety. Wszyscy z bukietami wychodzą z kaplicy. Wacław. Ach, mój ojcze! Klara. Ach, mój stryju! Niech się skończy ta zawiłość. Wacław. Klękając. Przebacz, ojcze, i wzajemną pobłogosław naszą miłość. Rejent. Wstań, serdeńko, i chodź ze mną. Scena trzynasta. Ciż sami. Podstolina. Podstolina. Mamże wierzyć, co się dzieje? Wacław z Klarą? Rejent. Na stronie. Oszaleję. Podstolina. Tak jest, wierzę. Już się stało. Więc wam powiem. I nie mało. Chciałam za mąż pójść czym prędzej, by nie zostać całkiem w nędzy. Ów majątek zapisany na czas tylko był mi dany, a w istotnym wiecznym darze dziś przypada szczęsnej Klarze. Rejent. Na stronie. Dwa majątki, kąsek gładki, coś stryjowi żal tej gratki. Cześnik. Na stronie. Zamienił stryjek siekierkę na kijek. Podstolina. Ale przez to dziś nie tracę u rejenta sto tysięcy. Klara. Nie, ja z mego to zapłacę. Podstolina. Przechodzi na prawą stronę. Klara. Do rejenta.
Nie opieraj się już więcej. Swego gniewu zwalcz ostatki. Pobłogosław twoje dziadki. Klęka z Wacławem, któremu podaje prawą rękę. Rejent. Niech się dzieje wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. Daje krzyżyk i podnosi klęczących. Papkin. Do Wacława. Mogęż przestać na twym słowie? Ręczysz pewnie za me zdrowie? Na znak potakujący do Cześnika. Teraz wzywam waszmość pana. Każ nam przynieść roztruchana. Niech nam zagrzmią i fanfary. Wypijemy pierwszej pary. Przechodzi na lewą stronę i drze testament. Cześnik. Niechże będzie dziś wesele, równie w sercach, jak i w dziele. Podając rękę rejentowi. Mocium panie, z nami zgoda. Rejent przyjmuje rękę z niskim ukłonem. Wszyscy. Zgoda! Zgoda! Wacław. Wstąpiwszy na środek tak, że Klara po jego prawej, podając rękę Cześnikowi, on zaś ojcu po lewej i posuwając się naprzód sceny. Tak jest. Zgoda. A Bóg wtedy rękę poda.